Oj, coś tych ważnych odcinków przed wyspami jest więcej niż przewidywałem, no ale mniejsza. Temat dnia to czyli 22 odcinek siódmego sezonu.
Przemiana.
Bracia przemierzają lodowe pustkowia, aż natrafiają na źródło anomalii. Wspinają się na górę, gdzie okazuje się, że...
On ma księgowidło.
Ale kim jest on? Długo na odpowiedź nie czekamy, bo to w wielkim stylu powraca człowiek Finn.
To będzie trochę dziwne.
No ale o chuj tu właściwie chodzi? Właśnie dlatego cofamy się o godzinę, gdzie czekają odpowiedzi. Podczas gdy mieszkańcom domku jak zwykle odbija, poprzez słoik pikli dzwoni do nich Prismo. Gdy bracia dotykają artefaktu, zostają przeteleportowani. Okazuje się, że to życzenie Fina, żeby król zły nigdy nie istniał, zrodziło pewne komplikacje. Twórcy tutaj dali szybkie streszczenie dla ludzi, którzy tamtych odcinków nie widzieli, ale ja te epizody już omawiałem, więc nie będę się powtarzać.
Lodowy Finn tworzy z pomocą księgowidła portal do multiświata. Mój szef zwali całą winę na mnie.
Tylko kto jest szefem Prismo? Już wiecie? No come on, to wcale nie jest takie trudne. Dokładnie, chodzi o śniącego. Prismo jeszcze daje Finnowi walizkę i wracamy do początku odcinka. Zawartością torby jest niejaki lokaj, który, jak można wywnioskować z instrukcji, usunie człowieka Finna z egzystencji.
Opuść go!
Finn nie jest w stanie zajebać innowymiarowego siebie, więc Jake postanawia zrobić to za niego.
Nie, to bez sensu.
Pies proponuje inny plan. Bracia muszą po prostu podjebać księgowidło, co wydaje się łatwe, ale raczej takie nie będzie.
Nie odchodźcie od lokaja, nie!
Oczywiście dają się zauważyć i zaczynają się problemy. Jake używa swoich rozciągliwych mocy, żeby odwrócić uwagę lodowego Finna, podczas gdy ten normalny przymierza się do odbicia księgi. Niespodziewanie jednak wpada.
Wielki los?
Wygląda jak opętany. A, wszystko jasne.
Finn wykorzystuje zadymę i przechwyca księgowidło, ale momentalnie zostaje zamrożony.
My nie z gangu, to ty! A!
Król zły nokautuje Jake'a, po czym dzięki laserowi z nosa Bobiego i kryształom wraz z człowiekiem Finnem otwiera portal do multiversum.
Co to za wymiar?
Wszystkie naraz.
Świetnie!
Finn aktywuje miecz traw, który odcina królowi dłoń i tak wypuszczony Jake zrzuca kończynę do portalu. Rełka niejako się kopiuje i każda trafia do innego wymiaru. Lodziarz ogarnia, że król zły go wykorzystał, a Finn próbuje przemówić mu do rozsądku. Mertens używa lokaja, który na dobre rozkurwia króla złego. Bracia są z powrotem tepnięci do pokoju Prisma, który postanawia nagiąć kilka zasad i zmienia linię czasową w taki sposób, że eksplozja, która wywołała koniec świata, teraz zniszczyła tylko Szymonową koronę.
Wasz kumpel znów jest normalny.
Finn patrzy, jak jego innowymiarowa wersja ma kochającą rodzinę, ale nie wszystkich naszło na takie głębokie refleksje.
Spójrz, to moja głupia wersja. Oto ja, hał, hał, hał. Jem prosto z ziemi. Psy były kiedyś strasznie dziwne.
I tu ten arcyważny odcinek dobiega końca. Czas to jakoś podsumować. Jak wiemy jeszcze z wakacji w uniwersum Pory na Przygodę istnieje multiversum, a dzisiaj nareszcie poznaliśmy szczegóły. Światy, choć w praktyce są od siebie niezależne, to mogą na siebie nawzajem wpływać. Najlepiej to widać na przykładzie Finna, który po wypowiedzeniu życzenia zaingerował w świat człowieka Finna, umiejącego grać na flecie. Po tej ingerencji primowy Finn nagle też potrafi na nim grać. Dodatkowo wymiary mają te same motywy, tylko że minimalnie się między sobą różnią. Na przykład farmowy świat zamiast Billy'ego ma Biego, a okładka księgowidła wygląda nieco inaczej niż ta dobrze nam znana. Niemniej pełnią te same funkcje, więc akurat w tym przypadku zmiany są czysto kosmetyczne. Kolejną sprawą jest dłoń Króla Złego. Widzieliśmy, że po tym jak Jake wrzucił ją do portalu, skopiowała się i rozprzestrzeniła po całym multiversum. Ale co może zwiastować dłoń króla w głównym timeline'ie? Wbrew pozorom niedługo się dowiemy. Nie bez powodu robiłem kiedyś tam odcinek o słodziaku. Jak na Finna wpłynie widok jego innowymiarowej rodziny? Co prawda jego stary to egoistyczny frajer, ale co z matką? Oczywiście odpowiedzi czekają w przyszłości i to coraz bliższej. Ale na razie to tyle. Dzięki. Cześć!